Siemanko widzowie, z tej strony Adrianek1234. I dzisiaj gramy sobie w Brookhaven. Także bierzemy sobie auto. W ogóle teraz gram na innym koncie niż ostatnio. Jak coś. I ogólnie fajnie, że ma się też, jeżeli macie te stare konta, to macie fajnie, ponieważ ja mam jedno. Także nawet bez tego Game Passa tutaj, nie? Bo zobaczcie, nie mam go. Ale mogę sobie pokolorować auto. Ha. Także jeśli macie jakieś stare konto, macie premium, to dobra. Dobra, więc idziemy sobie tutaj. Kurczę, wjechałem do wody. Ładuj się, ładuj się. Okej, mam. Teraz płynę na wyspę. Do tej wyspy tutaj. Dobra, więc jestem z powrotem. Jedziemy. Wow. Tokyo Drift do Tokyo Drift. Hops. W ogóle Małgorzata, jak coś, to pisz pod tym nowym shortem, czy chcesz filmik, jak zrobiłem ten filmik z Apokalipsy. Chociaż nawet to nie był żaden filmik z Apokalipsy.
Już, kochani, ja wychodzę. Już nie przeszkadzam.